O, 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 o. O, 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 o. Jak nie byłem popularny, to nie miałem nikogo. A teraz każdy chce się kumplować, nikomu nie podam kurwa ręki. Teraz ty idą dźwięki, idą kurwa z maszyny, to właśnie to. Na serio człowieku, jak nie miałem niczego, to nikt kurwa ze mną nie trzymał. Dlatego środkowy palec się wysuwa. Nie mówię to tak bezczelnie, ponieważ wszystko udosławiam w jedno. Idzie dolar za dolarem, tobie nie postawię, nie jestem twym kolegą. F V szybko, pierdol, pierdol to, ale kurwa leć flow. Siemanko palec kuna, tu na tych wieżowcach jadą kurwa ziomki, ponieważ te, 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 ponieważ brzmienie leci z firmy dosłownie. Kiedy wchodzę, to wkurwiam się na te wszystkie pierdolone sprawy, które zakwitły tutaj. Do tej nuty dokleiłem kilka słów ode mnie, ponieważ wszystko to jebane podziemie, ponieważ tu w Polsce jest skurwysyńskie prawo i wszystko co tylko da się. Człowieku, ile jeszcze mam se tyrać banie, że nie będę miał pracy legalnej, nie będę mieć żony, ponieważ nie mam kasy, to zwiastuje mać Armagedony, koniec świata, kolejny raz, tak naprawdę środkowy palec wam pokażę, robi to raper, człowieku, ile lat tak naprawdę nad tym trenowałem, żeby ci przedstawić, przedstawić to, że tak naprawdę nasze życie to jest jebany scenariusz, jebany mać film. Pozdrawiam cię Magik tymi rymami, więc dlatego jesteśmy z wami, właśnie, właśnie z wami. Prezentuję tu właśnie was, Fokusa, Rahima i Magika, który pokazał, że życie można opisać na tyle liter, jebać biedę. Niestety człowiek, niestety taki jest, jeżeli coś masz, to cię dojebie. Ja tu prezentuję mać biedę, ja prezentuję tu rap. Człowieku, to tyle rad, ponieważ cztery robię, liczę dolary, liczę pęgę, zło tylko, tylko jest w pieniądzach, to jest takie bezczelne. Człowieku, maszyna nalicza pieniądze, drukują, a później kurwa dają w obieg. Jebany świat, policyjna prowokacja tu jest, kiedy właśnie prezentuje się tekst właśnie z Torunia, jeb, jeb za jeb, więc dlatego robi to pojeb łysy właśnie z blokowiska, a ty najchętniej byś dał mi w pysk za to, że chcę być kimś. Nie dasz mi nic, dlatego mam takie bary i nie boję się niczym, co powiedziałeś mi. Więc teraz odpalam złotą zapalniczkę, twój znicz, ponieważ tobie dam ten wieniec właśnie pod drzwi. Człowieku, zamknij już ryj i nie stój jak właśnie słup.
Człowieku, ile słów, ile właśnie tu rekinów nad twoją padliną się zjawiło. Człowieku, człowieku, to środkowy palec właśnie od ulicy leci. Człowieku, to logika, tyle ile sieci, tyle kurwa dam. Ponieważ z tego tyle mam, tyle ile dam, tyle będę miał hajsu. Sam nie zarobiłem, sam nie będę miał nic. A jakbym skończył na dole, to nie będę mówił o to, co tak naprawdę działo się, tylko będę robił rym. A teraz zmieniam szczebel, skurwysynu. Zmieniam, zmieniam. Oni tyle kurwa chcieli ode mnie. Ja przychodzę kurwa z jebaną gaśnicą ogasić ten właśnie szczebel kurwa, który pali się tak bardzo, jakbym przechodził Mario. Ej człowieku, pani od polskiego nie dawał mi kurwa nic, a ja jej powiedziałem, że jej dzieciaczek będzie chciał moje ciuchy tutaj mieć. Ej człowieku, ona płaci cash, ja zarobię se, więc dlatego pierdolę go bardzo, za jego matkę wstydzę się. Człowieku, moi rówieśnicy powiedzieli mi jedno: nie śmigasz w dresie, nikim nie będziesz. Człowieku, nie będę ubierał się tak jak chcesz. Człowieku, tu chodzą o pieniądze, a nie tylko na liczniku. Człowieku, wyliczam od jednego do dziesięciu i zaczynam pisać tak, jakbym właśnie piranią był i padlinę zjadł. Właśnie koło, koło, koło. Człowieku krąży, kiedy zakładam okularki złote. Człowieku, złote było takie, ponieważ koło się ruchome zrobiło. Człowieku, cię wprowadzam mać w trans. To był rap od dzieciaka, jebany szpan. Jeszcze raz kurwy jebać was, które by chciały właśnie mojego upadku. To rap właśnie od dzieciaka, skurwysyńskiego mać rapu. To rap, rap prosto z blokowiska Kamienic i oczywiście, że wieżowca i Torunia, oto to, je, je, je. Więc dlatego kończę i was pierdolę, a swoich ludzi pozdrowię. Rap z Torunia właśnie Artur przedstawia. Człowieku, to właśnie rap, a ty skumaj, że życie rapera inaczej się pisze, tak to jest.